I witam w kolejnym odcinku przygód Christiana, to znaczy Chrisa i Izoldy, yy, Shivy. Nie wiem, co to będzie. Jak pociągnę, to co? O co chodzi? Shiva się bardzo zdenerwowała, widzę. Tylko nie wiem czego. Co miała służyć temu ta dźwig dźwignia? A nie wiem, dobra.
I don't think they'll notice us.
Guess their senses are weak.
Just to be safe, we should be as quiet as possible.
No okej. Będziemy pomalutku szli. A i tak pewnie wyskoczą. Cichutko. Nas tu nie ma. Pomału otworzymy drzwi. Tak, cicho. Shiva, co ty robisz? Pomału. Pomału. O cholera. No dawaj, dawaj. Uciekamy. Uciekamy, spierniczamy. Co tu jest? O nie. Ugh. Możesz w dupę. Nie, szkoda chyba. A może nie? Dostał i... O, we w dupę. O, o. O, o. Gdzie to jest? W dupę. O kurde. Shiva, chodź tu. Shiva, uważaj. Już. Czy jeszcze? Uff. Szybko zbieramy. No zbieraj to. Kurde, co za... Zbieraj. Albo nie. Nie zbieraj.
Forget it!
Chodź, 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 chodź.
Roger. Come on! Roger.
To nie ma sensu z nimi walka teraz. O, o.
Come on! Come on!
No dobrze, come on. Come on. O. Jednak z nimi walka jest jednak konieczna. O w dupę. O w dupę.
I'm coming! Hold on! I'm coming!
No gdzie jesteś?
I owe you one.
O w dupę. Sorry. Chodź tu. Szybko. Uff. Mm. Głupia Shiva, no. Trwa zapisywanie. Ej, nie kradnij mi wszystkiego. E. Dobra, biorę to. Biorę to. Biorę również to.
You grab it.
Eee. Dobra, chyba jakoś damy sobie radę. Tak mi się wydaje. Aha, to będzie to to. Mm. To tak, to coś zamienimy sobie. Bo kurde, jak ona mi wykorzysta to, to ją zatłukę normalnie. Dobra. Zamienimy się z tym.
Use this!
Potrzebowałbym jeszcze amunicji. Od ciebie, dziołcha. <laughs> Dziołcha. I co ja zamienię? Yy, dobra. Yy, dobra, damy ci to.
Thanks.
Chociaż do dupy zrobiłem, ale... Zamień na to. Nie. Kurde. To zamień... Yy, nie to. Na to.
Give me a grenade.
Take this!
Dzięki za granat. Yy. Ja tego granatu nie chcę. Go, go sobie gdzieś tam wyrzucę. A może tam? Kurna, po co mi... Idiotka dała, ja pierdolę. Daj.
Thanks, partner.
I need ammo.
Poproś to.
Take this!
Dobra. I weźmiemy to. Sorry za taką długą... Ale... Kurde, chciałem więcej tej amunicji.
Ale krzywa, krzywa.
What the hell?
Kto oglądał, ten wie, że z czym się ta scena kojarzy z filmem.
This is in the pictures, too.
<laughs>
Wait, that means Jill might be here.
No, szukaj Jill, może znajdziesz. Chociaż w, z takimi klonami to ciężko będzie znaleźć twoją Jill. Jill. Jill w miniówie jest mm, mm, delicious. To nie Jill. Zapomniał linkę, jak chciał skończyć na bungee.
What have they done?
Czy znajdzie?
Jill.
Znalazł.
There's so many. They must be kidnapping people from all over the world to experiment on. It stopped.
O nie, chyba <laughs> źle zrobiłem.
Why?
No właśnie, why? Because this is a big spider.
Well, that's why.
Wow, fuksem mi się udało. Ja pierniczę, nie wiem, co tu zrobić teraz. Nie tak. Coś do strzelania by się przydało.
Shell's too thick! Our guns are useless against it!
Eee, czekajcie, bo ja nie pamiętam. Yy. Aha, w to trzeba było mu strzelać. No tak, w te nożydła.
The carapace is too tough! We need to find something!
Strzelaj w te nożydła, Shiva. Pif, paf. Dobra.
He's down! Now
Szybciutko, gdzie on jest? E... Kurde, nie zdążyłem. O, w dupę. Shiva. Nie denerwuj mnie. Wow. Dawaj, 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 dawaj. Kurde mać. On nie jest aż taki trudny, ale łatwy też zbytnio nie jest. Dawaj, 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 Chris. O, o. Nie lubię tego pajączka. No, Shiva. Co ty robisz? Dawaj, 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 dawaj. Gdybym pamiętał lepiej tą część, to bym wiedział, jak stuningować, którą lepiej broń stuningować. Co, padł? Padł, dobra. Nie dam mu Powerade'u, ale dam mu troszeczkę tego. To też jest bardzo smaczne. Chodź tu, Shiva. Dobra. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Teraz moje palce odgrywają bardzo ważną rolę. Oła. O ja. Pomyliłem się. Cholera, jaką tu broń wybrać? To wezmę. O, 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 o. Jesteś pajączku. Pajączek. Chodź tu. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Uciekamy, uciekamy. Cholera, wpienił się. I to nieźle. <clears throat> Gdzie on jest? Gdzieś na górze, tak? Nie. Wow. Dawaj, dawaj, dawaj. Shiva. O nie. Tego nienawidzę. Głupie owsiki. Dobra. Owsiki padły. A ja muszę go dobić.
Nie, nie, nie to. Kurde, mać. Głupie owsiki. A pierniczy. Co tu się dzieje? Masakra jakaś. Pieprzy z tym granatem, człowieku. To biorę. I to też. Uuu. To również biorę. A to Shiva niech bierze. Uwaga. Znowu we mnie strzela, co za idiotka. Eee, gdzie on jest? Gdzie on jest? No, krzywa, bierz. O, uwaga, uwaga. Oła. Uła. Chris, uważaj. Co to się dzieje? Uhuhu. Szybciutko, przeładowuj. Przeładowywuj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, jeszcze nie. Wiedziałem, że dostanę. Wow. A tu trzęsie. Uuu, koniec, koniec, koniec.